Siema, jestem VoidSpike i dzisiaj wam pokażę, jak gram misję, jak pozbyć się wilków w twierdzy Warchest. Jest to trzeci odcinek tej gry. Zapraszam do oglądania.
Powinieneś wyćwiczyć u nowych żołnierzy umiejętność strzelania z łuku.
Wilki wędrują z terenu sąsiedniego hrabstwa. Odszukaj skupiska wilczych watach i zabij wszystkie drapieżniki. Albo my, albo one.
Najlepiej ufortyfikuj się na szczycie wzgórza. Skorzystaj ze sprawdzonej metody. Wybuduj gród i podgrodzie.
Duke Tepus, zwany Szczurem, od pewnego czasu patroluje ten teren. Ważne jest, aby jego zwiadowcy cię nie zauważyli, gdyż nie mamy szans na odparcie otwartego ataku armii Szczura.
Ale jeśli zobaczysz się z tym szczurem wcześniej niż ja, to zrób mi tę przysługę i potnij go na kawałki.
Wznieś gród i podgrodzie, a całość wzmocnij kilkoma wieżami. Potem pomyśl o rozpoczęciu produkcji łuków i zbierz oddział łuczników, który byłby w stanie wytępić szalejące po okolicy wilki.
Dobra, więc zaczyna, zaczynamy. Nasza misja to wybić wilki.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Siedziby damy na wzgórze, jak nam polecił Lord Wełnowór albo ten drugi.
Wybierz miejsce na spichlerz. Nie można tutaj tego... Wiadomość od twojego skryby. Musimy pracować bardzo szybko. Te wilki są wszędzie.
Polecam osobiście ogrodzić te brudy tutaj palisadą. Ale póki co nie mam jeszcze drewna, aby takie coś uczynić, więc czekam, aż drwale doniosą drewno do składu.
Potrzebujemy więcej drewna.
Gdy już mamy wystarczająco du- dużo tego drewna, możemy spokojnie ogrodzić te brody. Te drzewo trzeba wyciąć, aby coś działać. Albo nie trzeba jednak. Spokojnie. Robimy zbrojownię oraz teraz budujemy drewniane koszary i czekamy, aż będziemy mieli łuki. Wtedy powinniśmy wytępić te wilki i grasujących w pobliżu ponoć ludzi szczura.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zabijemy lordem tego wilka, bo on tutaj będzie nam drwali zabijać.
Mój panie, wilki atakują.
Dobra, jak widzę, mamy już drewno na domy oraz kilka łuków. Postawimy sobie więc dwie chatki.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Brama nam nie będzie potrzebna w tej misji.
Czekamy na rozkazy.
Bo jesteśmy w stu procentach odgrodzeni od wroga.
Wyruszamy. Nie można tutaj tego zbudować. Nasz skarb pustoszeje. Nasze zapasy żywności Nasz skarb się pustoszeje.
Zrobimy jakieś podatki. Mamy mieć pieniądze na, rek na rekrutację naszych łuczników, który, którzy będą nam pomagać w tej misji.
Zapasy w spichlerzu są.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni, ser. Nasze zapasy żywności kurczą się. Potrzeba nam broni, ser. Tak? Już tam zmierzamy. Prawie nie mamy już żywności, ser.
Jak, jak słyszycie, nie mamy jedzenia, to trzeba będzie dorobić statek myśliwski.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Ser, spichlerz jest pusty. Stan skarbca bez zmiany, panie.
Zrezygnować z podatków.
Ser, pojawili się ludzie szczura. Nie możemy pozwolić, aby donieśli mu o naszym położeniu.
Gdzie są?
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni, ser. Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
To niewielki atak, bez problemu się obronimy plemię szczura. Na, nasze psy go przy okazji pogryzły trochę. Już wygraliśmy. Słaby atak ze strony Duke'a de Pus.
Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Wiadomość od twojego skryby. Ser, wilki grasują w pobliżu. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się. Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy.
Dobra, mamy już y, trochę wojska.
Już tam zmierzamy.
Możemy spokojnie tępić te wilki, które tutaj są.
Czekamy na rozkazy. Tak?
Mogliśmy to zrobić prędzej, ale chciałem, aby ten odcinek był trochę, trochę dłuższy.
Ruszamy natychmiast.
Więc dobra, wybieramy się do spichlerza.
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe. Mój łuk będzie ci służył. Mój panie. Jakieś polecenia? Wyruszamy. Czekamy na rozkazy. Karbować strzały.
Tak?
Odszukać cel.
Celować
Spokojnie.
Ta misja jest już raczej wygrana, spokojnie. Ciężko byłoby przegrać.
Łucznicy w gotowości. Strzały gotowe.
Że wilki wylordą to było raczej mało prawdopodobne na chwilę obecną.
Mój łuk będzie ci karbować strzały.
Jest zwycięstwo.
Zwycięstwo!
Dzięki Wam za oglądanie tego materiału filmowego. Zapraszam na kolejne odcinki Twierdzy, które będą pojawiać się w przybliżeniu co jeden dzień. Jest to dość prosta gra, a poza tym fajnie mi się w nią gra. Z chęcią będę ją dla, dla Was nagrywać. Dzięki za oglądanie. Pa!